Ksiądz Sławomir Bronakowski, salezjanin. Urodziłem się w Augustowie, w części północno-wschodniej Polski, na Podlasiu. Ponad czterdzieści lat. W Ameryce Południowej, w naszej kochanej Brazylii. Ja zawsze pracowałem w Brazylii. Był moim marzeniem, by pojechać do Brazylii i szczególnie do naszej inspektorii misyjnej salezjańskiej, słynnej do Mato Grosso. Za polską kulturą, tradycją, zwyczajami. Dlatego, że w kraju południowoamerykańskim nasza kultura jest tropikalna, zupełnie inna od naszych tradycji. Za jedno euro szczęścia nie kupi się. Ma jest naj, najwyżej dwie butelki wody, której pijemy bardzo dużo ze względu na klimat tropikalny, gdyż codziennie mamy ponad czterdzieści stopni ciepła. Po pierwsze jest wiara, po drugie posługiwanie i trzecie tożsamość chrześcijańska i tożsamość salezjańska. Ja jestem dyrektorem ogólnym naszej placówki salezjańskiej w Corumbá. Przed trzema laty zostały złączone dwa domy, nasze wielkie dwa domy w jeden dom, gdzie mamy dwie szkoły, prowadzimy dwie szkoły i tak samo uniwersytet. Mamy sanktuarium Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych i parafię. Ja jako dyrektor ogólny, się nazywa go dyrektor generalny za to wszystko prasy. Oprócz tego mam dzieło socjalne dla pięciuset dzieci. Jestem odpowiedzialny i ciągle przebywam wśród młodzieży. Tak samo jestem proboszczem i odpowiedzialnym za wszystkie parafie w całej Brazylii, w sześciu inspektoriach, gdzie mamy siedemdziesiąt trzy parafie salezjańskie w całym kraju. Quero dizer para todos vocês, queridos ouvintes, e sou muito feliz sendo salesiano, sendo missionário e trabalhando tantos anos entre os meus queridos e amados brasileiros e brasileiras.
By jak najwięcej młodzieży, szczególnie młodzieży, to jest nasze e, dzieło salezjańskie bardzo wielkie, doprowadzić do Boga. Stąd też zakładamy trzy oratoria. Mamy trzy oratoria, chcemy jeszcze powiększyć o jakieś dwa, by nasza młodzież, jak ksiądz Bosko mówił, była bardzo szczęśliwa. Pracuję wśród młodzieży, gdyż w jednej szkole mamy dwa tysiące dwieście uczniów, w jednej tylko szkole mamy dwie i, i uniwersytet. Stąd też, gdy dzieci i młodzież, naturalnie tak samo dorośli, zwracają się do nas jako do osób, którym mogą wierzyć i zostawiają szczególnie młodzież swoje dawne nałogi, dlatego że jesteśmy na granicy z Boliwią i oczywiście narkotyki bezpośrednio przypływają do nas. I naszą pracą, naszym, naszą interwencją salezjańską i systemem prewencyjnym księdza Bosko oddalamy to zło, które czyha na naszą młodzież. Modlimy się po pierwsze za tych, którym posługujemy, a więc za naszą młodzież i tak samo obsługujemy w głębi, w Pantanale, dlatego że my obsługujemy, dojeżdżamy do, w głąb buszu Pantanału. E, mamy rzeki, nieraz jedzie się cztery pięć godzin łodzią i później jeszcze na koniu, e, by modlić się za naszych wiernych i oczywiście za nas Salezjanów, za naszą posługę. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Jak słyszeliśmy kilka razy, że my pracujemy na pierwszym froncie misyjnym jako misjonarze, ma tak samo ci, którzy wspierają misję jako darczyńcy, bądź też modlą się, są misjonarzami, jak mówi papież Franciszek. Każdy człowiek z powołania, to znaczy z Chrztu Świętego, wynika powo- powołanie misyjne. Głosimy Królestwo Boże. Bądźmy misjonarzami szczęśliwymi i zrealizowanymi. My mamy bardzo, bardzo dużo zwyczajów i jeden z, z tych zwyczajów to jest Noc Świętojańska. Świętojańska z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego czerwca do naszej rzeki, gdyż nasze miasteczko Corumbá jest położone nad e, wielką rzeką Paragwaj. E, a więc w nocy około trzydziestu tworzą się takie procesje zwyczajne ze świętym Janem, z figurą świętego Jana. Zbierają się ludzie i o północy niosą na, na tym takim, co się nosi świętego, jak to się mówi po polsku.
I tak dobrze się mówi po polsku, nie? Po czterech latach. Niosą do rzeki, w takim andorze, się nazywa po portugalskim andor, na, do, na kąpiel świętego Jana Chrzciciela. I ludzie wchodzą do rzeki, do wody i chrzczą świętego Jana Chrzciciela. On jest chrzczony, święty Jan Chrzciciel. I dziewczęta przechodzą po tym, ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku, gdzie się niesie tego na obraz i, czy figurę świętego. Na cztery osoby dźwigają. Oni przychodzą pod świętym i rzucają wodę na tego świętego. Jakby była tradycja w Polsce świętych wianków. Tych wianków ma coś podobnego, mas nie w tym znaczeniu. I oczywiście są wykonywane tańce i śpiewy. Coś pięknego. To jest taka nasza tradycja e, świętego Jana Chrzciciela. I oczywiście on się dziewczęta muszą przechodzić po tym świętym siedem razy. Siedem razy rzucają wodę na świętego rękami z rzeki, e, wierząc, że przyniesie dużo szczęścia, szczególnie na, na polu małżeńskim. Jedna z historii, dlatego że w naszej rzece jest dużo anakondy, sukury się mówi po w naszym języku, sukury w anakondy. A więc wiele razy się widzi to, to zwierzątko ośmiometrowe, to płazne, ośmiometrowy taki wąż i, i jak on płynie w rzece, jak my płyniemy rzeką, gdy jest rozciągnięty w wodzie, to nie ma niebezpieczeństwa. Najgorzej, gdy on jest zwinięty, leży nad brzegiem rzeki, wtedy atakuje. Mas e, przed wyjazdem, tydzień przed wyjazdem, e, my na obiad zawsze serwujemy mięso z krokodyla, z jacaré. Ona się mówi jacaré, on troszeczkę mniejszy od, od krokodyla, których jest bardzo dużo w naszych rzekach, tych jacaré, tych krokodyli małych i pirani. A więc to nasz posiłek codzienny. Prawie to jest pirany bardzo tani, dlatego że w rzece jest bardzo dużo pirani i te nie są takie kosztowne. Także odżywiamy się piraniami i jacaré. Ja pracuję, mówię, że większość to jest młodzież i tak samo to dorośli, nie? Do, do nich dojeżdżamy. Są ludzie bardzo bezpośredni, nie mają wielkich roszczeń ani wymagań, e, jak my mamy w cywilizacji zachodniej, e, w kwestii moralnych i ekonomicznych, standardowych. To ludzie są bardzo życzliwi, bez wielkich e, takich konfliktów. Nieraz widziało się w Polsce, gdzie powstaje scysja między ludźmi, oni nie mają tego. Gdy powstaje jakaś kłótnia, to szybko godzą się, tak że są bardzo życzliwi, szczęśliwi, serdeczni. Tak samo to jest związane z ich kulturą i z ich zwyczajem i klimatem tropikalnym.
Ludzi, po pierwsze, trudność e, w ogóle to jest zatrudnienie. Kwestia zatrudnienia, sprawa ekonomiczna, taka jak w całym, na całym świecie. I na polu religijnym to jest problem, że mamy bardzo dużo sekt ewangelickich, neopentekostalnych. Dużo sekt ewangelickich, które oferują swoim wiernym dużo cudów, dużo sytuacji, rozwiązań sytuacji ekonomicznych. Stąd też wielka konkurencja religijna. Te sekty, które powstają w naszym kraju, tam w Brazylii. Jedno z, z wielkich trudności to jest ta sytuacja. I nadużywanie, używanie narkotyków. Bezpośredności, wielkiej religijności i bez żadnych konfliktów, znaczy bez żadnych takich zawiści, jak nieraz właśnie wcześniej wspominałem, szybkiego przebaczania.